Cześć! <clears throat> Dzisiaj będziemy robili masę solną. I teraz tak, potrzebna nam sól, woda i mąka. Wlewamy do pojemnika, mieszamy i gotowe. Bardzo proste. A teraz pokażę Wam, jak to zrobiłam ja. I chciałabym dobić jakieś 100 subskrypcji i dużo łapek. Masa solna bardzo ładnie też pachnie. I zaraz Wam pokażę. No powąchać nie możecie, ale możecie chociaż popatrzeć. Tylko musi być w pudełku zamknięte, bo jeżeli nie będzie, to się jakby... Zobaczcie, moja mama właśnie chciała zrobić serduszko. Zobaczcie, jak jej wyszło. Na trzy części się podzieliło. A masa solna jest bardzo fajnie, fajnie się zgniata. No i jeszcze raz wam powiem. Jeżeli chcecie tyle, ile ja mam tej masy solnej, to bierzemy tak. Bierzemy pół szklanki soli, szklankę wody i nie tak 3/4 szklanki mąki. Później wsadzamy i dużo mieszamy. Jeżeli już będzie dobra konsystencja, wyciągamy z pojemnika i na stole. Na stole jakby ten. I jeżeli już zrobiliście, piszcie w komentarzach, jak wam wyszło. Dzisiaj nagrałam już dwa filmiki, ale codziennie postaram się nagrywać. Jeżeli nie, no to po prostu nie mam czasu, bo mam bardzo dużo zajęć. Na przykład jutro mam jakby trzy zajęcia po kilka godzin i nie wiem, czy jutro dam radę nagrać, ale jeżeli dam, bo idę do koleżanki, może z koleżanką nagram. Dziękuję. Pa!